A siódmy rozdział.
Tak już ostatni przed tymi już nieoficjalnymi torami testowymi poza pomieszczeniami.
Tak? Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Trzeba jakoś to mądrze zrobić. No już wiem jak.
No zobaczcie tam.
Wiem jak to zrobić, wiem.
No.
Muszę po prostu mieć refleks, ale dam radę. Tylko muszę odpowiednio wymierzyć. Chociaż nie, w sumie to nie. Muszę jakoś tak zrobić, żeby tam szybko zrobić. Albo ty.
Boże, ja ci po prostu w tym momencie do góry po prostu zrobię i tyle.
Tak, to mi zrobisz tutaj. Już sobie przygotuj. No dobra, to jeden tu i drugi.
No dalej. No wejdź, nie, no wejdź tam i ja ci o tak zrobię, żeby ci nie widziało.
Okej, dobra. No rozumiem.
No lol,
No szybko.
No.
Za ten. Za nisko, o. No, całe szczęście, jeszcze chwila i by mnie zabiła.
Dobra, i poczekaj. Dobra, i poczekaj, no co, weź tam, weź i zobacz, gdzie tam możesz zrobić.
No. Tak, teraz mogę tutaj zrobić. I tutaj. O.
Ha.
Nara.
Ha! Auć sra.
No, dokładnie ten sam dźwięk, jakbym ją zdematerializował.
Level, a nie rozdział. Chyba znowu powiedziałem rozdział.
A no może, no. Czy na poziom w każdym razie. Albo mapa, albo, no, albo pomieszczenie testowe.
O, teraz to gorsze.
Także no. <clears throat> Dobra, nieważne. Ta część tego pomieszczenia testowego jest już niestety trochę trudniejsza.
Chodź bliżej.
Muszę zrobić w takim miejscu, żeby jeszcze przed tym dolnym zasłaniała, a nie zasłania niestety.
No dalej.
O, teraz jest w sam raz. Chociaż mogła być trochę wyżej, no ale dobra. Nie strzelają we mnie, więc jest dobrze. Tu.
Potem tam szybko tam i musisz złapać jeszcze dodatkowo.
Tak, no to w takim razie...
Ale tylko, ale nie, czekaj, bo jak ja przejdę tam, bo tam jest siatka dematerializująca, widzisz? Więc jak ja tam przejdę...
Ale to jest już do mety, chodzi tylko do guziola. Do guziola nie musisz.
No ale tam jest ta wieżyczka trzecia, czy ty nie rozumiesz?
No to jak coś się wykombinuje.
No nie wykombinuję się, bo jak przejdę to...
Aha, bo wiem, pewnie po drugiej stronie jest też. Jest też, rozumiesz, pewnie po drugiej stronie też jest do zrobienia portalu, po drugiej stronie tego. I można obiekty na wieżyczkę zwalić.
No tak, tylko że jak ja przejdę przez siatkę tam, to osłona ci zniknie, rozumiesz?
Ale może da się...
No widzę, no.
No dalej, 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 dalej.
O, widzisz? Teraz tą jakoś jeszcze trzeba.
No nie musiałem przechodzić faktycznie, bo ona mnie nie widzi nawet.
No właśnie, bo jest obrócona tyłem.
No dalej.
A <clears throat> możesz jakoś zobaczyć, czy tutaj...
No teraz tutaj.
Aha.
Tu. Tu. Ojej, ojej,
Łe, to ta! I zrobiła mnie.
No bo mówiłem, że jak ja osłonę zrobię.
Bo osłona znikła.
Teraz musisz sam osłonę zrobić.
To teraz musisz mi <clears throat> tak powyrzucać, żebym miał te kostki całe wszystkie.
Stań tylko na tym przycisku. Ja ci już zrobię co mam.
Dobra.
Teraz nic nie rób.
Dobrze, spokojnie.
No nie spokojnie, bo kurde.
Co?
No bo już tyle razy żeś tyle failował, że... No i chuć szybciej.
No, coś tu zrobił.
No. Boże. No bo kurde.
No co kurde, no.
No bo za wolno to robisz, no bo już ci dawno zrobiłem portal, a ty jeszcze nie przeszedłeś.
Mam przecież...
No i już.
Nie potrafię biegać sprintem w tej grze.
Potrafisz. Dzisiaj to znaczy...
Przecież pamiętam, że udało nam się raz przejść nawet bez zabijania tej ostatniej wieżyczki.
Congratulations. I am sure if I had the time to repair these tests, you would have never completed them. So again,
Tak, bo właśnie
Chociaż...
congratulations on completing the broken,
biegłeś sprintem, a teraz nie biegłeś.
<laughs> No
easy
Dobra, nieważne.
nie.
tests.